Jedziemy na Mazury, nie byliśmy na Mazurach. Ja pierdolę. Nie byliśmy.
Od 91 roku.
To jest 20, 33 lata nie byliśmy na Mazurach.
30.
Dobra, jedziemy na Mazury. Jedziemy na Mazury po 33 latach. Jemy obiad na Orlenie, bo Agnieszka nie umie gotować.
Bo Bartek zamiast gotować, to robił dla mnie laurki dzisiaj.
Laurki.
Dlatego właśnie.
Ale mi nie wyszły, musiałem wszystkie wyrzucić.
Smacznego.
Agnieszka zabrała mnie na Mazury, bo nie chciała jechać w góry.
Nie, to Bartek zabrał mnie na Mazury, bo nie chciał jechać w górę.
To nie jest fałsz, to jest kłamstwo. Ja chciałem jechać dzisiaj na Rysy, wchodzić z turystami i w nocy schodzić o czołówce.
Czy o czołówce? A co?
No taka lampka na czoło.
O czołówce? A jak byś się nią podpierał?
No tak, o.
A dziobałbyś nosem.
No.
No. No to nie będziesz dziobał nosem, będziesz pływał w jeziorze Kisajno, albo Śniardwy, albo Mamry, albo inne jakieś.
No. Z bocianem.
Bociany?
No. I znowu w windzie my są.
A jużśmy byli dzisiaj?
Nie, tydzień temu byliby. Który pokój mamy? Ile pokój, wiesz, który pokój mamy dzisiaj?
220.
220, sala kominkowa, nie.
Znowu nic nie wiemy. Kurwa, to nie to.
Sala leśna WC.
To nie tu.
Agnieszka, no drugie piętro.
Tak, tam drugie, bo 220 to są drugie. To trzeba drzwi otworzyć, żeby wejść. Kurwa. Proszę bardzo, chodzimy.
Ładuj się do miski. 220. Idziemy do hotela. Tylko że ten balkon to chyba nie na jezioro będzie, nie?
Jak nie na jezioro?
No jak?
Ma być widok na jezioro, to ja powiedziałam, że pani się zapytał, czy to zobaczy. Powiedziałam, że nie, zapłacę. Nie uwierzyłam.
Ma być widok na jezioro?
Jest.
Płaciliśmy na widok na jezioro? My płacili?
Płaciliśmy na widok na jezioro?
No to dawaj.
No już drzwi muszę zamknąć. Wygląda? Śmierdzi jak PRL.
Ach.
Pieniądze jak w USA.
Płaciliśmy za widok na jezioro? Jest widok na jezioro.
O, wreszcie.
Agnieszka, kurwa.
Ja cię tu przywiozłam. Patrzę i patrzę.
Godzina jest 21. Za 14 godzin trzeba się wprowadzić.
A wodę nalali w tym czasie, jak my jechali?
Bo <laughs> wody nalali do wanny.
No.
Pa, tam są leżaki.
No.
Tylko do czego te leżaki miałyby być?
No, że leżysz się, no. A tu wychodzisz na pomost, kąpiesz się, kąpiesz, przychodzisz i opalasz się.
A ja... Aha, no tak.
No przecież masz wyjście, furteczkę, masz, jedziesz, opalasz.
Ja tam jutro pójdę rano się wykąpać, te motorówki zeskoczę do bani. Na banie do wody zeskoczę ja.
No.
No i my jechali my te 4,5 godziny, my jechali na Mazury, my jechali, my dojechali.
I nawet woda jest.
Woda jest, pokażę wam woda, że jest. Woda jest.
Nalali.
Agnieszka jest, woda jest, ja jest.
I my są razem.
I bocianów w chuj jest. Słuchajcie, zameldowaliśmy się szybciutko. Weszliśmy do pokoju, kupasiku i wzięliśmy tak. Dwa aparaty. Raz, dwa. Drona. I jak te wariaty polecieliśmy na molo. Kręcić, pstrykać <laughs> film.
Pan mówi, że spa jest czynne, <laughs> ale my...
Do 21, ale już za późno, 10 minut tylko nam zostało.
Więc podarowaliśmy sobie spa.
Idziemy do źródełka miłości.
Uuu, co się tam będzie działo?
Nie pokażemy?